Po opuszczeniu kempingu zastanawialiśmy się przez chwilę, gdzie jesteśmy. W Yukonie czy w Kolumbii Brytyjskiej, bowiem droga numer jeden, przy której jesteśmy, na odcinku Watson Lake Teslin, kilka razy przecina granicę prowincji Kolumbii Brytyjskiej i Yukon Territory. W Whitehorse, ale to dopiero jutro, weźmiemy dwójkę North w kierunku północnym, którą dojedziemy do Dawson City. Nasz kemping został za nami. Ruszamy na zachód. Około ósmej wieczorem zauważyliśmy tablicę ze strzałką w kierunku pola kempingowego, a więc skręt w ową szutrową dróżkę i jesteśmy na campsite. Jak widać, jest druga jedenaście w nocy, a na dworze jasno, pomimo że nie jest to noc księżycowa. Białe noce północy, czyli mniej więcej sześćdziesiąty równoleżnik. Dla informacji podam, że ten równoleżnik przebiega przez południową część Helsinek, przez Oslo, południowy cypel Grenlandii,
Czuję, że znów jestem żywy. Mówię, choć wiem, słowa ranią.
przez środek Zatoki Hudson w Kanadzie i południową część Alaski.
Może przyjdzie ta chwila, której będę szczęśliwy.
My jesteśmy mniej więcej w tym miejscu.
W ciszy przyjdę milczenie, jak anioł,
Na tej szerokości geograficznej byłem już sześć razy i o dziwne, za każdym razem przypomina mi się Jonasz Kofta i jego śpiewane romanse z Białych Nocy.
anioł czujny.
Późnym popołudniem przejeżdżaliśmy przez miasteczko Watson Lake. Nie sposób było ominąć zajazd z galerią tablic z różnych części świata, głównie jednak ze Stanów i Kanady. Nie zauważyliśmy żadnej z Polski, choć jesteśmy pewni, że jest ich tu wiele. Tablic i wszelkich znaków w tym parku jest podobno około sto tysięcy. Zatrzymaliśmy się tam tylko na chwilę, od tak z ciekawości. Dłuższy postój zrobimy w drodze powrotnej z Alaski. Oczywiście, jeśli nie zmienimy planów. Przed sobą mamy bardzo długi odcinek drogi z Carcross do Dawson City, sześćset trzy kilometry. Mam nadzieję, że będziemy tam jeszcze dziś. Zresztą szybkość naszej podróży, jak zwykle, zależała będzie od widoków i zwierząt przechodzących przez drogę lub popasujących przy drodze.
Pole kempingowe opuściliśmy zaledwie trzydzieści minut temu, a już trzeba zatrzymywać się, bo Ludwik wypatrzył rzekę wijącą się między wzgórzami i widoczne jeszcze góry skaliste. Tuż przy drodze poletko poziomkowe.
Strawberries, wild strawberries.
Góry skaliste pozostają za nami po naszej lewej stronie, a wzniesienia na horyzoncie to Lewis Plateau w paśmie gór Dawson Range.
Zagubiony.
Ten traperski domek nie wygląda na stary, ale jest zdewastowany, a raczej powiedziałbym, że jest to robota miejscowych wandali. Zatrzymujemy się dość często, bo ciągle zauważamy godne uwagi i sfilmowania widoczki. Na przykład ta rzeczka o brzegach porośniętych typowymi dla tajgi smukłymi, wysokimi świerkami. Jest jedną z dopływów rzeki Pelly. Ten przedstawiciel miejscowej fauny to brodziec żółtonogi. Zastanawiamy się tylko, czy to kwilenie jest przejawem radości ze spotkania, czy raczej niepokoju. Jak wiemy, w tych rejonach jest bardzo dużo komarów. My ubiliśmy tylko jednego, bo o dziwo nie widzimy ich wiele. Spowodowane jest to chyba tegoroczną aurą. Jest bardzo ciepło i sucho, dlatego nie tylko te wstrętne, brzydkie, niedobre insekty, ale i inne trzymają się chyba w zacienionych, czyli chłodniejszych, bagiennych terenach. Wspaniały widok na rzekę Yukon i miasteczko Whitehorse. Rzeka ta jest najdłuższą w tej części Ameryki Północnej. Ma długość trzy tysiące sto osiemdziesiąt pięć kilometrów i bierze swój początek w prowincji Kolumbia Brytyjska. Przepływa przez zachodnią część terytorium Yukon. Potem przez całą szerokość stanu Alaska i wpada do Morza Beringa. Miasteczko Whitehorse.
Terytorium Yukon zasłynęło przede wszystkim ze złotodajnych terenów, nie tylko w rejonie Dawson City.
Dawson City.
Na przykład tutaj, w tym małym miasteczku, złoto, jak widać, można znaleźć wszędzie.
Prosto czy w lewo?
A tę złotą bryłę chętnie zabrałbym ze sobą. Ale jest za duża. Ludwik, ty masz młotek do odbijania skałek z, z porostami.
Złoty głaz, to jest złoto.
Dawaj, odłupiemy kilkukilogramowy kawałek.
Tam na horyzoncie są góry i deszcz. Zaraz będzie lało.
Znalazłem w folderze informację o polu kempingowym, ale jest dość daleko, dlatego nie będziemy zajeżdżać do tego miasteczka, tym bardziej, że zaczyna padać. Także i to miejsce zostawiamy do odwiedzenia w drodze powrotnej. Nazwa miejscowości Carmacks pochodzi od amerykańskiego eksploratora George'a Washingtona Carmacka.
Na wjazd tam. Może czy jest wyjazd?
Właśnie tutaj w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym pierwszym roku odkrył on bogactwa tego regionu. Było i jest to złoto, srebro, miedź i nikiel.
Bardzo możliwość.
Najpierw powstało małe osiedle i przesiedlono do niego regionalną rdzenną ludność do pracy w powstających kopalniach.
Leje.
Dziś rdzenni mieszkańcy w liczbie pięciuset dwudziestu osób to Little Salmon Carmacks First Nation. Oprócz angielskiego i francuskiego posługują się oni własnym językiem zwanym Northern Tahltan.
Tutaj jest kemping.
Kemping nad rzeką Yukon. Wspaniały wieczór, jest cicho, ciepło, tylko słychać szum szybko płynących wód Yukonu. Ciekawi jesteśmy, jak jasna będzie noc. Kiedy płaciliśmy za campsite, zapomniałem o to zapytać, ale zaraz tam pójdę i dowiem się wszystkiego o zachodzie słońca.
Ludwik Pitrasie obiad. Dwa. Tuż nad rzeką Yukon.
Rzeka ma bardzo wartki nurt. Pomimo tego organizowane są spływy kajakowe i kanu. Na tym polu namiotowym nocują wioślarze, którzy całą grupą poszli za wzniesieniem. Chyba robić zdjęcia zachodu słońca.
Spokój, cisza. Noc.
Dzień umiłowany w widokach broni się przed nocy nadejściem. Słońce jasnymi warkoczami las do snu otula. Rzeka swym szumem kołysanki szemrze. Dobranoc, podróżni. Dobranoc.
Ja stoję na małym pomoście. Zaraz idziemy spać, bo ja już jestem zmęczony. Tą górą zachodzi słońce,
Znaczy zachodzi, zniża się do horyzontu.
a jutro o w tym miejscu wzejdzie. No nie wiem, może wzejdzie, a może tylko tak obejdzie sobie tam poza, poniżej linii horyzontu i tutaj wyjdzie. Gdzieś o dwie godziny będzie.
Ty leć na tą górę.
Nie widzisz tam słońca, tam jest, jak spojrzysz, między tymi drzewami. Ale to musisz wejść na górę w takim razie.
<laughs> A, rozumiem.
Widać, jak nie
Teraz widzę, tak, teraz widzę. Teraz widzę sam, je, je, jak na samą myśl już proszę ciebie, że mam wejść na górę, to od razu widzę.
widziałeś tam patrz to?
Jesteśmy na sześćdziesiątym drugim stopniu szerokości geograficznej, a więc słoneczko zajdzie, ale tylko na około dwie godziny.
To, to, to oświetlone jakby. Myślę, że tak może.
Ja też nie myślę.
Nie, ja myślę czasami, ale dzisiaj.
Kemping opuściliśmy dość wcześnie, dlatego że rankiem podobno można spotkać przechodzące przez drogę łosie, karibu i niedźwiedzie. Jechaliśmy trochę ponad godzinę i nie zobaczyliśmy ani jednego dzikiego ogona.
Rzeka Yukon, jak i Pelly były głównymi drogami transportu w latach tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym do tysiąc dziewięćset trzeciego w czasie gorączki złota. Miejsce z wystającymi ponad wodę skałami nazwano zwężeniem pięciu palców. trzysta milionów lat temu duża część tego terenu była dnem oceanu, a dzisiejsza Alaska i połowa Yukonu były wyspą. Z biegiem lat region ten wypiętrzył się, tworząc dzisiejszy wygląd przedłużonego kontynentu. Rzeka Pelly bierze swój początek w górach Mackenzie. Jej długość wynosi pięćset trzydzieści kilometrów i zasilana jest przez dwa dopływy, Ross i Macmillan.
Rzuciłem na fotografię i nic nie sfilmowałem chyba.
Rzeka Pelly nosi imię zarządcy potężnej kompanii Hudson Bay, Johna Henry Pelly'ego. Na cześć tego gubernatora imię tej rzece nadał eksplorator i biznesmen Robert Campbell. Terytorium Yukon to kraina z dziewiczą przyrodą, niemalże niezmienioną od tej opisywanej przez Londona i Kirkwooda. Trudno się temu dziwić, bo zajmuje obszar półtora raza większy niż Polska, a stałych mieszkańców żyje tu niewiele ponad trzydzieści cztery tysiące, czyli po odliczeniu dwudziestu tysięcy mieszkańców stolicy tej prowincji White Horse, w interiorze jeden człowiek przypada na prawie czterdzieści pięć kilometrów kwadratowych.
O, pięknie.
Nie widzimy żadnych tablic informujących o odległości, jaka pozostała do Dawson City. Za każdym zakrętem wypatrujemy jakichkolwiek oznak e, miasta, a tu nic. Jedziemy już kilka godzin i pomimo ładnych widoków trasa staje się monotonna. Nie widzimy i nie widzieliśmy ani jednego zwierzaka. Hej, ty filmujesz do góry, trzymasz kamerę do góry nogami. Jak obraz będzie też do góry nogami. A, z nudów. O, no, teraz już wiem.
Piękne jezioro. Pusto. W wielu miejscach szutrowa droga, drogi, odcinki drogi.
Ale coś tam się zawsze wybierze. Połowa odpadnie.
Nareszcie jakaś tablica informacyjna. Klondike River Campground, dwa kilometry.
Idziemy dalej tam przy tym campgroundzie.
Kupy żwiru wszędzie przesianego żwiru.
W tej dolinie na kilkukilometrowej długości widać, jak bardzo jest ona zdewastowana.
Paczki złota.
Ta rabunkowa gospodarka rozpoczęła się w czasach gorączki złota ponad sto lat temu i trwa nadal.
Jednej i po drugiej
Jako że teraz już na skalę przemysłową, to dewastacja dolin rzecznych jest o wiele poważniejsza, też na skalę przemysłową.
stronie. Ciągnie. Ile już kilometrów jedziemy? Ze cztery chyba, nie? Posypane kupy żwiru wypłukanego z dna rzeki. Po jednej i po drugiej. To nie tylko rzeka, tutaj okopią wszędzie.
No, no widzisz.
Z całej Ameryki różnymi drogami, a były to drogi niebezpieczne, ściągali tu nie tylko poszukiwacze złota, ale też i łowcy przygód. Przeróżne flory i dory dostarczające rozrywki utrudzonym górnikom oraz zwykli oszuści żerujący na ciężkiej pracy wypłukiwaczy złotego kruszcu.
I oszuści.
Dziś śladami owego boomu sprzed stu lat są resztki zabudowań i, jak wspomniałem wcześniej, silnie zdewastowany krajobraz.
Welcome to Dawson City. Chinese restaurant. Tu trzeba zostać i pochodzić.
Tak, tak, tutaj zostajemy.
Mucek, on tu mieszka. W tym budynku.
Miasto zachowało swój pierwotny układ ulic, gdzie współczesne domy sąsiadują z zabytkowymi. Wędrując ulicami tego miasta, chwilami odnosi się wrażenie przeniesienia do epoki sprzed ponad wieku. Dzisiaj miasto liczy około tysiąca trzystu mieszkańców, a w czasach największej prosperity zaludnienie przekraczało czterdzieści tysięcy obywateli.
Cięcie drzewa. No to co innego.
W muzeum jest skompletowana cała historia owego boomu gorączki złota. Są również lokomobile i wiele innych historycznych eksponatów.
A dlaczego? O, statek płynie. Kino to jest kino, ale keno? Keno, kino, kino, keno.